Tarotowy Kącik Amelii, witam wszystkich bardzo serdecznie. Kochani, witam Was z nowego miejsca. Może być troszkę pogłos, mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzał, o tym chciałam wspomnieć. Zapraszam Was na tygodniówkę. Tydzień od trzydziestego pierwszego maja do siódmego czerwca. Sprawdzimy, co się będzie działo wewnątrz Was, co idzie do Was z zewnątrz, yy, czego nie dostrzegacie, co Wam umyka w, sy- w sytuacji, w której jesteście, w której będziecie w tym tygodniu, co dobrego do Was idzie i zapytamy o radę. I zapraszam, kochani, żywioł ziemi, byk, panna, koziorożec. Zaczynamy od byka. Drogie byki, czytanie dla Was, tygodniówka dla Was. Główna energia. Co się będzie działo wewnątrz Was? Co idzie do Was z zewnątrz? Co Wam umyka, czego nie dostrzegacie? Co dobrego do Was idzie? I jaka rada? Karta zdarzeń. Wciągnie Cię w wir najpiękniejszych zdarzeń i niespodziewanych zwrotów akcji. No pięknie. Niespodziewane akcje, niespodziewane zwroty akcji i, i najpiękniejsze zdarzenia. Karta zdarzeń. Dużo się będzie działo. Drogie byki, piękną energię macie. Co wewnątrz Was? Piątka buław. No, może się faktycznie dużo dziać. Słuchajcie, może, możecie zostać wciągnięci w wir, tak ta karta też o tym mówi, zostaniecie wciągnięci w wir zdarzeń, które będą też takimi zdarzeniami, które będą dotyczyły na przykład jakichś innych osób, czyli no tutaj pamiętajcie, są najpiękniejsze zdarzenia też, ale niespodziewane zwroty akcji, czyli no może się dużo dziać, może mogą być jakieś rozmowy, dyskusje, ktoś się będzie zgadzał, ktoś się nie będzie zgadzał. Czwórka kielichów, szóstka kielichów, wieża. Tutaj słuchajcie, no wewnątrz Was jest tak pokazane, że te zdarzenia będą, ale może się do Was niespodziewanie odezwać ktoś, na kogo po prostu byk tak jakby czekał i nie czekał. Z jednej strony czekaliście, aż ta osoba się odezwie i chcieliście tego, a z drugiej strony, żeby się tylko, lepiej, żeby się nie odezwała. Może się odezwać, słuchajcie. Ktoś, do kogo te uczucia po prostu jeszcze nie wygasły. One, one wciąż są. To, to może być niespodziewane dla Was. Oprócz tego, że tutaj będą te, te różne zdarzenia, to też, to też może coś takiego być. Wieża. I tutaj ta wieża przy tych kartach mówi o tym, że no zdacie sobie z tego sprawę, że, że tak naprawdę właśnie wciąż cały czas byliście w te, byłyście w takiej energii oczekiwania, że a może jednak napiszę, a może ta osoba się odezwie, że to jest ktoś, kto jest dla was, dla Was wciąż ważny, nawet jeżeli wydawało Wam się, że nie. To jest wewnątrz Was. Co idzie do Was z zewnątrz? Rycerz mieczy.
Tutaj może być taka osoba, kto, ktoś, kto nakręca te zdarzenia, bo tutaj no jest, są, będzie się coś dużo działo, ale jest ktoś, kto, to, kto tak jakby sztucznie to podkręca, podkręca tempo albo nakręca na przykład jakichś ludzi też, jakieś na przykład są zdarzenia, jakieś pracy w rodzinie i to jest, jest ktoś, kto tak, wiecie, taki po prostu sieje zamęt. No, tak jakby, no, robi taki młyn. No ale jest też ta osoba tutaj, bo tych zdarzeń będzie więcej, widzicie. Jest ktoś, kto się właśnie tak niespodziewanie do Was odezwie i zdacie sobie z tego sprawę, że wciąż macie słabość do tej osoby, wciąż to jest ktoś, kto jest w Waszym sercu. No jest dziewiątka buław i głupiec, bo faktycznie ktoś taki się do Was odezwie, bo z zewnątrz idzie chęć tego kontaktu. Jest, i tak jest pokazane, że to jest ktoś, kto wie o tym, że, że tak z jednej strony chcecie, chronicie swoją energię przed tą osobą, czyli z jednej strony nie chcecie, a z drugiej strony chcecie, czyli ten nowy początek wciąż jest możliwy. No taka przewrotna energia. Okej, a yy, czego nie dostrzegacie? Co Wam umyka? Drogie byki, szóstka mieczy. Że ominą Was jakieś kłopoty. Że Wasze decyzje, które podjęliście w życiu, w przeszłości spowodowały, że teraz, na przykład jak sobie pomyślicie o tym, to jak dobrze, że wtedy podjęłam taką decyzję, tak zadecydowałem, bo dzięki temu uniknąłem kłopotu, uniknęłam kłopotów. Tego jeszcze nie widzicie, tak jakby nie dostrzegacie tego, że teraz może jak ja Wam o tym mówię i za jakiś czas coś takiego się wydarzy i coś sobie takiego pomyślicie. O, na przykład dobrze, że nie wiem, kupiłam mieszkanie teraz w tym miejscu, bo później, teraz to na przykład dużo droższe, albo no cokolwiek takiego, czyli Wasza decyzja w przeszłości spowodowała, że teraz, że macie mniejsze czy mniejsze kłopoty, w ogóle nie macie kłopotów, a moglibyście mieć, gdybyście wtedy nie zadecydowali tak, tylko inaczej. Paź buław, ósemka pentakli. No. A dzięki temu właśnie nie dość, że nie macie tych kłopotów, to jeszcze tak jakby jest ten zysk. I teraz możecie ten zysk, zysk zainwestować. Czwórka pentakli. No i jesteście wygrani. No, taka energia, drogie byki. Co dobrego dla Was? Królowa buław. To jest ktoś, z kim można y, robić coś wspólnie. To jest dobre, czyli ktoś Was na przykład namówi na coś, będzie chciał coś z Wami zrobić, jakaś osoba, to może być energia żeńska jak najbardziej. I to jest dla Was dobre, czyli ktoś Was tak, nie wiem, wyrwie z domu, powie chodź, słuchaj, nie wiem, idziemy, zrobimy, po prostu podziałamy. I to jest dla Was bardzo dobre.
Słońce, bardzo Was to ucieszy. Kapłan, dwójka kielichów. No słuchajcie, no ktoś Wam zrobi taką przyjemność, to nie, może być romantyczna historia, nie musi być, ale po prostu jest przyjemność, jest dwójka kielichów. Poczujecie się naprawdę dobrze, tacy, poczujecie się zauważeni, zaopiekowani, że ktoś po prostu przyjdzie i powie, dobra, ubieraj się, słuchaj, jedziemy. I to będzie dla Was bardzo dobre, poczujecie, poczujecie taką wdzięczność też do tej osoby. Czyli to jest takie spełnienie, taka radość, że, że, że ta osoba po prostu chciała akurat z Wami to zrobić i po prostu chciała Wam taką przyjemność też zrobić. Że komuś chodziło właśnie o Was. Kochane byki, jaka rada? Eremita. No i bym powiedziała, że rada jest taka, że na, na samotne chwile przyjdzie czas. Teraz nie jest czas na to. Teraz się będzie dużo działo. Ósemka kielichów, no. Trzy miecze. I też czas na takie rozpamiętywanie na przykład, co Wam się wydarzyło w życiu, czy, czy ta osoba Was tutaj zraniła, czy nie, cokolwiek, na taki wgląd w siebie, przyjdzie czas. Na taką retrospekcję, czy cokolwiek, takie analizowanie tego, na, na analizowanie swoich uczuć, na analizowanie swoich odczuć, przyjdzie czas, bo teraz się, teraz się po prostu dzieje i teraz, żeby się na tym skupić. Drogie byki, udanego tygodnia, wszystkiego dobrego Wam życzę, dziękuję bardzo i zapraszam Pannę. Drogie Panny, witam Was bardzo serdecznie. Sprawdzimy tygodniówkę dla Was. Główne energie. Co się będzie działo, drogie Panny, wewnątrz Was? Co idzie do Was z zewnątrz? Czego nie dostrzegacie? Co Wam umyka? Co dobrego dla Was idzie do Was? Jaka rada? Drogie Panny, czytanie dla Was. Karta przemiany. Piękna karta. Pierwszy raz weszła w tej talii. To, co złe, na dobro zostanie odmienione i szala przechyli się na Twoją stronę. To, co złe, na dobro zostanie odmienione i szala przechyli się na Twoją stronę. Pięknie. I teraz się zmienia i będzie dobrze. Drogie Panny, i teraz będzie dla Was dobrze. Ta szala się teraz przechyli na Waszą stronę. Co wewnątrz Was? Ósemka kielichów. A już tutaj jest panna, która się chciała z kimś żegnać albo z czymś żegnać. Już tutaj mieliście taką, to jest taka energia, no to już chyba, już chyba przepadło, już to do mnie chyba nie przyjdzie, ja już chyba tego nie dostanę, to już nie jest dla mnie. Ktoś jest niedostępny, coś jest niedostępne, zostawiam to, bo to już, to już chyba nie zadziała. A tutaj jest karta przemiany, no. Kochankowie. Czwórka buław, wieża. Piątka kielichów. No jest, słuchajcie, no jest taki wyraźny przekaz dla panny, że tutaj Takie uczucie, że, że, bo to jest wewnątrz Was, że uda Wam się z kimś zbudować coś, coś więcej, że pomiędzy Wami na przykład będzie taki stabilny związek, że pomiędzy Wami będzie stabilna współpraca, że zamieszkacie z kimś, że to wszystko, że to wszystko, co jest pomiędzy Wami, to jest po prostu, to jest coś, to jest coś większego, to jest coś więcej, bo to jest właśnie wewnątrz Was i, i tutaj coś się wydarzyło lub właśnie to, że się nic nie wydarzyło, jest ta wieża i piątka kielichów i ta ósemka kielichów, która właśnie mówi o tym, że, że takie u Was było takie poczucie, że jednak nie, jednak ta sytuacja już jest stracona, to jest, to jest ktoś, kto po prostu do mnie nie wróci lub przepadło, no, a tu jest ta karta przemiany. I teraz się, wydarzy się coś takiego, bo to jest jak koło fortuny, słuchajcie, wydarzy się, bo to są takie czynniki też zewnętrzne, wydarzy się coś takiego, że poczujecie, że ta nadzieja do Was wraca, że to, że to coś, co było po prostu niemożliwe, co się miało nie wydarzyć, nie zadziać, teraz jak najbardziej będzie możliwe. Ale póki co po prostu to jest ważna ta główna energia, bo Wy będziecie właśnie w takiej energii, że, że jednak nie, że tutaj cokolwiek, o cokolwiek to chodzi, bardziej o emocje. Co z zewnątrz do Was idzie? Księżyc. Ktoś o Was wciąż myśli. Wciąż jesteście w myślach takiej jakiejś osoby, której po prostu, o której tutaj myślicie, słuchając tego. No ktoś o Was myśli. To powiemy. Piątka mieczy. Sprawiedliwość. Ale tutaj, słuchajcie, jest taka energia, że to jest ktoś, kto y, tak jakby y, nie chce się przyznać do błędu. Ta osoba y, przychodząc do Was, jednocząc się na przykład z, z Wami, tak jakby chciała, musiałaby się przyznać do jakiegoś błędu, czyli musiałaby się przyznać do sytuacji, w której nie miała miejsca. Nie miałem wtedy racji. Nie miałem wtedy racji, nie miałam, nie miałam wtedy racji, racji i po prostu i przyznaję się do tego. I wtedy jest ten głupiec i tak, jest, jest ta sprawiedliwość, czyli sprawiedliwości zado, dało, sprawiedliwości stałoby się zadość, przepraszam. I ten głupiec, i to jest możliwe, ale to jest ktoś, kto no, myśli o tym, ale walczy. Czyli tutaj jest tak pięknie pokazane, że jest ta karta przemiany, w Was jest ten żal, czyli to się zmieni, bo gdyby nie było tej głównej energii, to można by powiedzieć, że tutaj ktoś, kto po prostu zostanie w tym, czyli wolę być sam, ale nie przyznam się do tego, że nie miałem wtedy racji, że, że ta sytuacja na przykład mnie przerosła, no cokolwiek takiego. Ale skoro jest ten głupiec, jest, jest ta energia, czyli ktoś to przewalczy w sobie. Ale zobaczcie, że no, było blisko, że było tak ślizgiem. Rycerz buław, no właśnie, i, i zrobi i powie, dobrze, okej, zadziałam, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Czyli taka sytuacja.
Taka sytuacja dla panny. Czego nie dostrzegacie, drogie panny? Co Wam być może umyka? Dziewiątka buław. Że ta sytuacja tutaj z tą osobą spowodowała, że na innych też jesteście zamknięci. Zamknięte, że jesteście niedostępni dla ludzi. Że tak bardzo jesteście skupieni na tej, na tej całej sytuacji, na tym, co się tutaj dzieje, że nie dostrzegacie też, że się właśnie zmieniacie dla, dla otoczenia, dla innych osób. Jest tutaj diabeł, szóstka kielichów, no, że mocno jesteście w tych emocjach tutaj, mocno jesteście w tych emocjach, drogie panny, no i przez to, że właśnie jesteście po prostu, że ktoś na przykład z otoczenia mógłby wam powiedzieć, pomyśleć sobie w ten sposób, że no ona się zmieniła względem mnie, on się zmienił względem mnie, bo jesteście tak silnie w tych emocjach i tego nie dostrzegacie, że jesteście niedostępni dla innych. Kochani, co dobrego dla Was, drogie panny? Siódemka buław. Siódemka buław jako dobra karta. No to może mówić o tym, że właśnie dostrzeżecie to, że jesteście niedostępni, że tak jakby chronicie się, swoją energię przez to tutaj, to przez, przed tą osobą, ale też przed wszystkimi tak jakby dookoła i ym, dostrzeżecie to. O, to jest to dobre, że dostrzeżecie to, co się po prostu tutaj dzieje. Czwórka mieczy. Jest taka energia, że panna ym, po prostu robi coś takiego, muszę ochłonąć, muszę ochłonąć, jest, jest dziesiątka buław i rycerz kielichów, czyli zdacie sobie z tego sprawę, że tak bardzo właśnie myślicie tutaj, czy ta osoba zrobi w waszą stronę jakiś ruch, czy to jednak już przepadło, że to jest bardzo głębokie, bardzo w tym mocno jesteście, że potrzebujecie po prostu, jest tutaj uzdrowienie, czyli zdacie sobie z tego sprawę, że przecież są jeszcze wszyscy inni, jest, jest rodzina, są przyjaciele, że tutaj jeszcze są ludzie wokół was, że ta sytuacja wymaga po prostu uzdrowienia, bo za bardzo się zafiksowałyście, zafiksowaliście na tym rycerzu kielichów. I ta sytuacja was bardzo obciąża. Co, jaka rada dla panny? Paź mieczy i cesarz. Tutaj powiem Wam, że rada jest taka, żeby tarot Wam tak radzi, żeby, żeby spróbować w tej osobie, którą tutaj właśnie, o której myślicie, o której całe jest taka, taka to czytanie, to żeby dostrzec tak jakby, kiedy ten ktoś pokazuje Wam swoją prawdziwą twarz, kiedy naprawdę jest sobą, a kiedy zakłada maskę lub taką zbroję, żeby to dostrzec, paź mieczy, żeby to wyłapać, bo być może to jest ktoś, kto Wam pokazuje to tak Nie stara się pokazać, tylko gdzieś to tak ukrywa, ale jednak zobaczcie, no można to dostrzec. I teraz tutaj na to zwraca uwagę, że te momenty takiej po prostu, kiedy ktoś jest na przykład, ta osoba jest, ma taką prawdziwą twarz, być może wtedy, kiedy jest słabszy, no sami, sami po prostu zobaczycie, bo to jest ktoś, kto Wam pokazuje już tą swoją prawdziwą twarz, tak jak jest naprawdę, taka jak jest naprawdę, żeby się tym zainteresować, żeby w tą stronę pójść. Drogie panny, wszystkiego dobrego. Karta przemiany dla Was. Dziękuję bardzo i zapraszam Koziorożca. Witam wszystkie osoby z poznaku Koziorożca. Sprawdzimy tygodniówkę dla Was. trzydziestego pierwszego maja do siódmego czerwca. Sprawdzimy główną energię dla Was. Co się będzie działo wewnątrz Was. Co idzie do Was z zewnątrz. Czego nie dostrzegacie, co jest przed Wami ukryte. Co dobrego do Was idzie. Jaka rada? Żywioł wody będzie Cię prowadził, gasząc ogień, który Cię dotąd parzył. No, mo- może być tak, drogie koziorożce, że w tym tygodniu będzie więcej emocji, będziecie bardziej emocjonalni, albo będziecie mieć kontakt z jakąś osobą, która też jest emocjonalna, będziecie rozmawiać też o tych emocjach, tych emocji będzie więcej. Tutaj też, też to, też muszę o tym powiedzieć właśnie, że jest prawdopodobne, że być może jest jakiś koziorożec, który się zacznie angażować w sytuację, w której była dotychczas tylko pasja. No, że będzie więcej emocji, że zrobi się tak bardziej emocjonalnie. To, co wewnątrz Was? Piątka mieczy. Ach, będziecie mieć taki konflikt ze sobą. Piątka mieczy. Sami się będziecie ze sobą dogadywać, przekonywać siebie albo kłócić ze sobą. Giermek kielichów. Tutaj jest, no jest, kochani, taka energia, czy przyjąć za dobrą monetę czyjeś zainteresowanie moją osobą. Tutaj jest y, giermek kielichów, czyli ktoś był dla Was naprawdę miły, ktoś po prostu był, pokazał się od tej milszej strony, jakiś powiedział komplement albo jakieś miłe słowo, ale jest giermek, czyli po prostu tak jakby niewiele to jest. I tutaj zastanawiacie się, czy to jest, czy robić z tego wielkie halo, czy robić z tego coś naprawdę, że to jest duża sprawa, czy jednak nie. Czyli po prostu przyjąć to i zobaczyć, co się dalej wydarzy, czy się, czy ta sytuacja się rozwinie, czy nie. Czy macie, będziecie mieć, przepraszam za hałasy, roleta. I tutaj jest, no jest taka sytuacja, że będziecie, będziecie się zastanawiać, drogie koziorożce, czy w ogóle, czy robić z tego, czy to jest coś dużego, czy jednak nie. Czy to jest po prostu ktoś, kto się gdzieś tam pojawił i zaraz odejdzie. Czy jednak to jest ktoś, kto zostanie na dłużej.
Piątka kielichów. No bo nie chcecie mieć później właśnie takiej sytuacji i być w takiej energii żalu. Jest ta ósemka buław, czyli będziecie, te rozmowy wciąż są, ale będziecie mieć taki, taki właśnie taki konflikt, taką niezgodę, czyli raz na przykład ktoś będzie dawał takie sygnały, że jednak coś tak, że coś może z tego być, coś więcej, że to jest ktoś, kto zostanie z wami na dłużej, a potem jednak nie, a potem jednak tak jakby nie ma ruchu. Tutaj no jest, nie ma tego rycerza, że jest giermek i macie w sobie taką, sami sobie tak zafundujecie być może taki roller coaster, czy jednak tak, czy jednak nie. No ósemka buław, ale może się dziać dużo i będziecie właśnie się tak coraz bardziej tak jakby też patrzeć na tą osobę inaczej, tak pod, bardziej pod względem emocjonalnym. To co z zewnątrz Was? Wieża. Myślę, że ktoś Wam po prostu, to jest, kochani, takie, drogie koziorożce, taka sytuacja, czyli jakieś zdarzenie na przykład spowoduje, że ktoś się zachowa taki, jak jest naprawdę, czyli pokaże Wam ta osoba swoją prawdziwą twarz, czyli jakieś na przykład będzie zdarzenie, jakaś taka sytuacja nagła, nieprzewidywalna, niebrana wcześniej pod uwagę i tym samym przekonacie się, jak, jaka ta osoba jest naprawdę. Ale to nic, słuchajcie, bo potem karty mówią, że, że tak jakby to dobrze, że tym samym też zostawicie tą energię takich iluzji, takich złudzeń i takiego myślenia życzy-, życzeniowego, tylko będziecie na to bardziej realnie patrzeć, czyli tak jakby po prostu um, to, co się miało na początku już takiego zadziać pomiędzy wami, co na przykład jak gdyby się ciągnęło dłużej, to by to, ta iluzja by się ciągnęła, to to zostało zburzone i teraz macie prostą drogę przed sobą. I teraz po prostu drzwi są już otwarte, można działać, czyli tak jakby na dobre wam to wszystko wyjdzie. Dwójka monet. Czasem będziecie się poznawać coraz lepiej i okaże się, że to, że to oczyściło taką atmosferę. O, właśnie coś takiego. Czyli, że bardzo dobrze się wydarzyło, że tak się zadziało. Czego nie dostrzegacie, czego nie widzicie, drogie koziorożce? Dziesiątka mieczy. Ja bym powiedziała, że to jest taka energia, słuchajcie, że ktoś tylko, ktoś udaje tylko takiego, taką osobę, która jest taka, wiecie, no, taka poraniona, albo zraniona, albo w takie, tak jakby ktoś ktoś biadolił, a wcale tak nie było. O, czyli ktoś na przykład mówił, że jest mi bardzo ciężko, nie wiem, potrzebuję wsparcia, czy naprawdę mam taką trudną sytuację, ale to jest, to jest takie trochę udawane, takie trochę na wyrost. Trochę tak jakby, trochę taki teatr, no.
Może być też w pracy, może być w rodzinie, słuchajcie, bo tutaj jest tak właśnie pokazane, że to jest ktoś, kto... To jest taka sytuacja, kochani, że na przykład będziecie z kimś rozmawiać, na przykład w pracy albo właśnie w rodzinie, gdzieś wśród znajomych i ktoś wam będzie mówił, że słuchaj, no ciężko, no ciężko mam sytuację, naprawdę taką trudną, jest ta dziesiątka mieczy. I wy się tak przejmiecie, na przykład zaczniecie się zastanawiać, jak można pomóc tej osobie, a tu jest pokazane, że to jest ktoś, kto na przykład na drugi dzień gdzieś, to też może być to właśnie, że na drugi dzień spotkacie tą osobę, a to jest ktoś, kto będzie taki zadowolony, w takiej fajnej energii, te wibracje będą całkiem inne. Czyli tak właśnie, tak jakby ktoś po prostu pokazuje się od tej strony, że może on i miał wcześniej ciężko, ale teraz już tak nie jest. Ja bym nie powiedziała, że to jest ta osoba, że to jest, że to jest, rozdzieliłabym tę energię. Tutaj jest ktoś inny, a tutaj jest ktoś inny, ale tak jak, tak jak oczywiście interpretujecie, tak jak czujecie, bo tutaj jest taka sytuacja, że wy tego właśnie nie dostrzegacie, że tak jakby chcecie podarować komuś swoją uwagę, swoje serce, swój czas, komuś, kto y, przyjmie to z chęcią jak najbardziej, tylko że to jest ktoś, kto jest tak jakby zainteresowany kimś innym bardziej niż wami. O. Wiem, że tak trochę skomplikowane, ale wierzę w to, że jeżeli z wami będzie rezonować, to będziecie wiedzieć, o czym ja mówię, bo już tak nieraz było. Drogie koziorożce, co dobrego dla Was? Gwiazda. No śmiało można powiedzieć, że, że idzie do Was jakaś sytuacja z przeznaczenia, idzie do Was coś, co, co się ma się, ma się w Waszym życiu zadziać. Czyli tutaj to, to dobre, co do Was idzie, to jest to, że jeżeli zmieniać jakąś sytuację czy cokolwiek, to po prostu, to tutaj karty mówią, to zmienicie siebie, tą, tą transformację przejdziecie w sobie. Bo tutaj jest takie, jest, bo zobaczcie, jest karta gwiazdy, jest karta świata, czyli drogie koziorożce, bardzo możliwe, że w niedługim czasie otworzy się przed Wami karta brama i zacznie dziać coś się nowego w Waszym życiu. I żeby być na to przygotowanym, ale też te transformacje tak jakby, żeby się mniej skupiać na innych, a bardziej na sobie, bo tutaj idzie do Was coś dużego. Jaka rada dla Was? Król mieczy. No tutaj jest, kochani, taka rada. Jestem ciekawa, czy skorzystacie. Wysłuchaj, przytaknij, a, a, a miej swój rozum. Też odnośnie tutaj może, może być jakiejś właśnie takiej sytuacji, że na przykład ktoś będzie coś mówił w pracy, im opowiadał Wam, czyli tutaj jest taka rada, że wysłuchać, tak, nie wchodzić tak jakby w dyskusję, ale mieć swój rozum, czyli po prostu patrzeć na tą sytuację tak realnie, nie pod wpływem czyichś słów, czyichś emocji. Ósemka kielichów, no właśnie, słońce, czyli po prostu no, no mieć swój rozum, czyli odejść od, takiej, od tych emocji.
Bo tutaj, jeżeli na przykład dacie się w to wciągnąć, to tutaj karty pokazują, że, że tylko Wam przyniesie tak jakby kłopot, czyli będziecie się martwić o czyjeś sprawy, o czyjeś życie, że to jest, że to jest Wam niepotrzebne. To jest Wam po prostu niepotrzebne, czyli wysłuchać tak, ale bez takiego zaangażowania, bez, no i właśnie, żeby sami, żebyście sami wyciągali wnioski z tej sytuacji, swoje własne. Kochani, takie szybkie czytanko teraz, bo z nowego miejsca, całkiem nowego, właśnie dzisiaj się zaczęłam urządzać. Życzę Wam udanego tygodnia, dobrego czasu. Dajcie mi znać oczywiście w komentarzach, jak to z Wami rezonuje, jak, jak Wy to odbieracie, jak to odczuwacie. Amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com, adres to mnie, jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, dajcie mi znać. Jest nowe miejsce, nowa energia, będziemy sprawdzać, co u Was. Wszystkiego dobrego.